Siemaneczko, z tej strony Martos. Witajcie, udało mi się ostatnio nabyć taką oto karciochę, oczywiście uszkodzona za dwie dyszki, ale chodziło mi o to, żeby to sobie tylko ogarnąć chłodzenie do tej karty, którą kiedyś kupiłem, a mianowicie jest to R X pięćset siedemdziesiąt. Kupiłem ją kiedyś chyba za sto dwadzieścia złotych bez wentylatorów. No i właśnie wpadła mi w ręce ta G T X-a, dokładnie G T X. No i musimy sobie zmienić chłodzenie. Tutaj jest to samo, bo to jest ta sama wersja. Tutaj już miałem taką trochę pojanuszowaną z chłodzeniem z A M D, ale wiadomo, jak oryginał to oryginał. Bardzo fajna wersja G T X dziesięć pięćdziesiąt dwa giga, ale właśnie z takim dość potężnym chłodzeniem. Testowałem właśnie już wcześniej G T X dziesięć pięćdziesiąt, ale właśnie z takim chłodzeniem mniejszym. No i tutaj zobaczcie, ono właśnie, właśnie ta karta posiada dodatkowe zasilanie sześciopinowe. Chyba właśnie przez to, że są te dwa wentylatory. No bo tak praktycznie każda zawsze miała, znaczy się nie potrzebowała tego dodatkowego zasilania. Tutaj to jest poodpinane. Ogólnie, o no właśnie, no i jeszcze jest tutaj taki ciekawy backplate. Ona była rozebrana, w ogłoszeniu było napisane, że po prostu ją ktoś uszkodził, y, przez to, że próbowali tam, czy wymieniali, y, pastę na, na rdzeniu, no i że tam jakieś uszkodzenie nastąpiło. Tutaj widać, że ktoś nie miał, y, klucza, znaczy klucz, tu były chyba śrubki takie gwiazdki, no i ktoś to tam jakoś kombinował z tym. Tutaj mamy nawet paragon, zobaczcie, pięćset dwadzieścia dziewięć złotych z X kropka com, ale nie widać dokładnie daty, kiedy to było kupione. Wszystko tutaj mamy. Myślę, że za dwie dyszki jak same chłodzenie. Ja ją podpinałem, nie działa, no ale za te dwadzieścia złotych akurat mamy eleganckie chłodzenie. Wystarczy je tylko przełożyć. Backplate oczywiście nie będzie pasował, no bo to jest inny model. Wentylatory sprawne. Chłodzenie jest identyczne, także myślę, że tu nie będzie problemu, żeby to na szybkości przełożyć.
Dzisiaj to będzie taki filmik na luzaku. Nie miałem ogólnie co, co nagrać ciekawego, to w tym tygodniu jeszcze będę składał komputer z tym Xeonem. Tylko muszę tam jeszcze podogrywać wszystko i jakoś to ogarnąć. Też mało czasu napięte, ale damy radę. No i co? Tutaj wcześniej też y, niepotrzebnie odkręcałem właśnie te wentylatory. Myślałem, że je trzeba odkręcić, no i niepotrzebnie narobiłem sobie roboty. Musiałem to na nowo skręcać. No ale jak widać, zobaczcie, chłodzenie jest w idealnym stanie. Także tutaj tą moją prowizorkę można rozebrać. To oczywiście śruby różnego rodzaju do karton gips. Tu nawet do drewna. No i co? Tam oczywiście na jakiejś trytce. No ale ważne, że się trzymało, ale i tak teraz w sumie fajnie, bo teraz będzie fajnie wyglądać karta. Tutaj oczywiście już to kilka razy rozbierałem, tam oczywiście coś połamałem. Jak to przy takim demontażu mi się często zdarza. Tam na szczęście z tym nic nie narobiłem. Dobra, zobaczcie, radiator. Tu je już porównywałem, wszystko to samo. Swoją drogą ciekawe, co mogło uszkodzić się w tej karcie graficznej. Niby prosta tam wymiana, nie, tego pasty. Zresztą pokażę, potem tam jeszcze zajrzymy do niej. Sprawdzimy co i jak, czy tam są jakieś uszkodzenia. Ja za bardzo tam się nie ogarniam. Znaczy, no nie, nie znam się na tym. Dobrze, tutaj jeszcze tak. Y, oczywiście tutaj nie chciało mi się rozbierać, y, bo szkoda mi tej plomby tutaj na tym. Wiadomo, jakbym ją kiedyś chciał sprzedać, to czasem ktoś woli, jak karta była nierozkręcana. Także tutaj się musiałem trochę pomęczyć, ale lepiej to, wiadomo, tą wtyczkę, żeby podłączyć, trzeba po prostu zdemontować całkiem to chłodzenie, wtedy jest dużo łatwiej. No i co, zobaczcie, karciocha jak nowa, wentylatorki jak oryginał. No w sumie oryginał, no, można powiedzieć. Dobra, zaraz sobie to podłączymy i zobaczymy, czy tam wszystko, czy się nic nie uszkodziło, bo czasem tak może być. Mam nadzieję, że nic nie rozwaliłem.
I co, no to odpalimy, zobaczymy. Dobra, zobaczcie, jakie tu czerwono, jak ten, jak, policy-, jak policyjny radiowóz. Tu oczywiście nie podpiąłem H D M I. A myślałem właśnie, że już coś padło. Ale jak widać, system się ładuje. Wszystko się udało. Tutaj z początku też nie wiedziałem, że wentylatory nie świeciły, znaczy się nie kręciły się. Później się okazało, że ona pod obciążeniem po prostu idą, czyli tu mamy półpasywne, jak się to mówi, chłodzenie. Bo myślałem, że na marne zrobiłem robotę i coś jest, coś jest uszkodzone. Tutaj jeszcze znalazłem ostatnio kanał od znajomego z okolicy, Bazarkomat. Można sobie wbić na kanał i zobaczyć, co tam ma fajnego, polecam. No i co, tutaj już wentylatory chodziły, tutaj puściłem ten test pod obciążeniem, temperatury spoko, wszystko fajnie. Tutaj wam jeszcze pokażę za chwilę. Yy, ostatnio tu właśnie robiłem porządki, znalazłem kilka kart graficznych, które by trzeba było przetestować, ale nie wiem, jak się za to zabrać. Może jakbyście chcieli, coś tu znajdziecie, to dajcie znać w komentarzu. Może coś przetestujemy. Pokażę wam kartę właśnie. Yy, jest to model R dziewięć, też właśnie jakaś od H P. Albo od Della, ale chyba H P to jest. R dziewięć. Pierwszy raz właśnie widzę taki model R dziewięć. R dziewięć trzysta sześćdziesiąt. Czytałem, ta, y, czytałem coś o tej karcie, że to jest jakaś tam R siedem, ale delikatnie jakaś tam osłabiona. Bo to wiadomo do Della. Teraz ciekawe, jaką ona będzie miała wydajność. Tutaj mam jeszcze taką Fire Pro trzy D. Tu tego G T, tam jakiś Radeon pięć, nie sześć, siedem pięć zero? jeden giga. Tu mamy R siedem dwieście sześćdziesiąt X. Też jej chyba nie testowałem. Tu mam G T X siedemset pięćdziesiąt Ti. No i jeszcze to Quadro. Tutaj mam jeszcze tego kompa. Też nie wiem, co z nim zrobić. Tam jest siódemka. Wymieniłem proca. dziewięćset sześćdziesiąt. Tu mam jeszcze Pentium trzy komputer. Też go miałem robić. No i tutaj mam w sumie ten komp niepotrzebny. Jakby ktoś chciał, to możemy się dogadać. To ten z tego filmu z tym Athlonem czterordzeniowym. No i w kolejnym filmie tutaj już mam przygotowane komputer z Xeonem. Płytka też kupiona w okazyjnej cenie już jakiś czas temu za cztery dyszki. Także myślę, że też fajny, tani komp z tego będzie. To zapraszam w tym tygodniu. Może w piątek się uda nagrać. No i dobra, tutaj odkręciłem te śrubki. Jeszcze zobaczymy sobie, co tam mogło się uszkodzić, ale tak jak mówiłem, nie znam się za bardzo na tym.
Zobaczcie, jak widać, pasty tu jest nawalone. Zobaczcie, tu jakaś usmolona. Może ktoś będzie widział jakieś uszkodzenie, to dajcie znać. Czy tutaj gdzieś na sekcji zasilania, nie wiem. Ogólnie tu jest jakaś upalcowana ta karta. Jak ktoś ma jakiś pomysł, co mogłoby się uszkodzić, czy jakąś teorię, piszcie w komentarzu. No i oczywiście dajcie znać, czy się podobał odcinek, czy się nie podobał. Like, no i subik, jak zawsze na propsie. Dzięki za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Narka, cześć, trzymajcie się.